Ale
Kolorujesz owieczki, idziesz po jakieś skrzyneczki.
nie tylko pracą człowiek żyje. Rozrywki też trzeba trochę mieć, prawda? To taki stary sknera jesteś, co?
O dobre. <laughs> Stary sknera, dobre, 1-0, no. Stary sknera.
Witamy was bardzo kolorowo z tej strony Umbra.
O, bardzo kolorowo. Z tej strony czarno-biały retro.
<laughs> A za nami, jak widzicie, mamy nasze tęczowe owieczki.
Tęczowe, zabarwnikowane, pełne chemii łowce.
Oj, Retro, nie przesadzaj.
No dobrze, przesadzam. W ogródku. Czasem. Coś u ciebie.
Zawsze kolorowiej, prawda?
Tak jest. Nie no, faktycznie no.
Aż milej się wstaje, jak się widzi z rana takie kolorowe, uśmiechnięte twarze.
Cukiereczki.
Dokładnie. Dwa odcinki temu mieliśmy w odcinku świątynię i wy w komentarzach napisaliście, że tam jest skarb.
No bo to świątynia świętego Retra. Jakże miałoby nie być skarbu? Kiedyś tu żyły ludzie dawno temu. Pierwsi osadnicy YouTube'a i oni...
Pierwsi retrowie.
Tak, retrowie. Pierwsi osadnicy YouTube'a i oni wybudowali na cześć Retra świątynię i schowali jakieś smakołyki na pewno.
Nie chciałam tych skarbów otwierać bez was, więc zaczekałam do odcinka i teraz pędzimy do świątyni, żeby sprawdzić, co tam jest.
Na zbity łeb.
Napisaliście także, że są tam ukryte pułapki.
Pułapki.
Mam nadzieję, że no jakoś...
Na nie wpadnę.
<laughs> No niekoniecznie, wiesz?
A, okej, czyli teraz na nie nie wpadamy, dobrze.
I mam nadzieję, że znajdziemy tam coś cennego. Jakieś brylanty.
O, ty to brylanty, no daj spokój, no. A wiesz jak tam trafić? Przepraszam cię bardzo.
Tak na oko, tak...
No tak, na które właśnie? O, jest.
Jest, ślicznie.
Ślicznie. Świątynia świętego Retra. Idziemy po to, co w niej znajduje się na dole. Idziemy po jej zawartość. A pamiętasz jak się ją tam rozbiera? Jak się tam rozbija to i owo?
Damy radę.
Wełnę trzeba rozbić, tak? Ale na dole jest TNT.
Tak, tak.
I jak wejdziesz na kładkę, to BUM! Rozumiesz? Także najpierw...
To może zacznijmy od tego, że rozwalimy wełnę.
Nie wiem, czy... No dobrze, no nie wiem, wiesz? Ale wiesz co, od tego są kilofy. Weź shift, przytrzymaj, żeś nie spadła.
Łops! Jak głęboko.
No raczej. Shift! Musisz trzymać shift.
Retro, ale ty nie wiesz, co ja chcę zrobić. Ja nie chcę tam jakoś nie wiadomo jak daleko wchodzić.
Ale zerknąć możesz wtedy z shiftem, co tam jest na dole.
Ale ja już widzę.
Ale my nie.
Znając ciebie, zaraz tu spadniesz, pierdyknie i koniec.
Wow, 4 skrzynie.
No właśnie, ale wiesz, na samym dole na środku jest chata.
Tak, myślę, że to ona.
No.
No dobrze, no to może... Skoro to jest takie...
Masz masę ziemi, tak?
No ale co z tego, że mam ziemię?
No nie wiem, jakoś nam po chińsku zejdziesz. No ciach, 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 pach, pach, pach. Ciach, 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 pach, pach, pach. Ciach, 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 pach, pach, pach.
Może odsłonimy na początek wszystko?
Dobrze. Żebyś się zmieściła, tak?
Mniej więcej.
Rozumiem. No. No masz jakoś tam, wiesz, o.
<clears throat>
A jak tu będzie TNT?
Tędy zejdę.
Ja nie wiem.
Mam nadzieję, że nie będzie.
No ale masz nadzieję, już wystarczy, już spokój.
Nie. Wow.
Dobra.
No, złotka.
No jest tu rzecz, która na pewno przyda się, no nie oszukujmy się.
Mózg niby, tak?
Nie, to zgniłe mięso przecież, no widać. <laughs> Ten jest.
No dobrze.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Kurczę, już się boję.
Ja bardziej.
Wow, szmaragd.
Szmaragdos. Proszę bardzo, to w prezencie. Widzisz, gdyby nie widzowie, to już w życiu tego nie znalazła.
No, ja bym tak przechodziła nad tym.
<gasps> Jeszcze więcej mózgów. No teraz to by już dopiero ten, miała dużo mięsa, no tak.
Mądra.
Ojej.
I kości.
O jen, i kość. Ależ kurczę, ekscytujący finał, no.
Czyli w efekcie mamy szmaragd i 2 sztabki złota.
Jesteśmy mądrzejsi i mamy trochę kości.
Całkiem dobrze.
No już tam, nawet na to nie patrz, proszę ciebie. Nawet nie zerkaj na to.
Dlaczego?
Bierz co tam możesz pod tyłek i skacz do góry.
Może zabieramy skrzynię?
Nie, tam już takie...
No to może odłożę wszystko do jakiejś skrzyni i tu wrócę.
Ale czemu?
Żeby zobaczyć, jaki to wybuch.
Jaki to wybuch, no powiem ci...
Tak, to jest bardzo dobry pomysł.
Nie, zostaw. Chodźmy stąd.
No dobrze, już idziemy.
Jak to pierdyknie, to ty za dużo nie zobaczysz, wiesz? Tak mi się wydaje. Światło w tunelu może później jakieś. A po co ci te skrzyneczki? Ja ci zrobię.
Oj, przydadzą się.
No nie wiem. Ty to nie przepuścisz żadnej okazji na dodatkową torebkę, tak?
Mi wszystko się przyda. Ale myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Żeby to, co mamy, schować w skrzyni i tu wrócić.
Żebyś się zabić, tak?
Tak.
<laughs> Krótko mówiąc, no nie wiem. Coś w tym jest, prawda? Ale myślę, że wszyscy doskonale wiedzą, jak to łubudupnie.
Ale ja jeszcze nie.
Aha, no ty nie wiesz, faktycznie. I co, zostawisz tu przed tą świątynią skrzynię?
W bezpiecznej odległości.
Może rzuć coś tam i wybuchnie. Albo chodź, owieczko!
Mam tam biedną owieczkę wepchnąć? No dobrze.
Aj tam biedno, no zobacz, ile tu będzie miała szmaragdów. Naprawdę chcesz to zrobić?
Naprawdę.
Ale co z levelem?
Tak mnie kusi.
Masz 16, pójdzie się tutaj to wszystko co? No.
Odrobię to.
No odrobię to, odrobię, tak? Save'a wczytasz, ale no nie da rady, no.
Może już nie przesuwaj tego, co tam, wiesz, no nie trzeba, no. Naprawdę, nie, no nie wierzę, no. Wszyscy ci pisali, Umbra, uważaj, nie dotykaj, nie patrz nawet. Tam będzie kładka, nie patrz, nie wchodź. A ta, no hi, hi, dzisiaj skoczymy. Ale to będzie, wiesz, ale to nie będzie to tak, jak myślisz, wiesz? To będzie takie bum, wyskoczy ci, nie wiem, tam zrespawnuj się i koniec. No na bańkę. Rzuć. No cała Umbra, tak, podejście jeden, fail. Ty prędzej zginiesz po drodze do tego guzika, mimo że to jest jeden klocek obok, ty prędzej zginiesz niż ten. No zamknij oczy i bum. Coś tam. Ojej.
Wow.
Wow, wow, wow.
Super. Fajnie było.
No super. Teraz zasuwaj. Teraz zasuwaj tam. Idź, Lulu.
Dzień się kończy.
Teraz zasuwaj zobaczyć, co narobiłaś. Tak jest. I ja następny odcinek widzę cię z łopatą i ty tam zamiatasz i mówisz, przepraszam, już nie będę więcej brudzić. Nie no, idź, to jest kwestia kilku sekund, myślę.
No wiem, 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 Retro.
Ale?
Ale spędzimy je przy pięknym widoku.
A grill? No kurczę, no majówka.
Słoneczko się chowa.
Już, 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 idź Lulu, Lulu, Lulu.
Nie pośpieszaj mnie tak, dobranocki jeszcze nie było.
No dobrze. No tak, bo pierdyknęło w okolicy i tam wszyscy teraz przyjdą oglądać, co się stało.
Świetnie.
Po co jakaś tam dobranocka, jak tu wysadzają świątynię. Ale to niszczenie zabytków to jest. No ty mandat powinnaś dostać od Creepera.
Oj, Retro, przestań.
No nie przestanę, no może... Ale zaraz!
Co taki sztywny?
Zaraz, zaraz! Czyja to była świątynia?
Ups.
Ups! Przecież jak ja...
Ups.
Dlaczego mi to z głowy wyleciało na ten kilka sekund tej czystej głupotki?
Ups.
Ups! Ups, ups, ups. Ty zaraz po tym wchodzisz na YouTube'a, oglądasz ten odcinek, patrzysz, jak ta świątynia wyglądała i mi robisz nową. Niech no ja znajdę świątynię Umbry.
Ale...
Niech no ja ją znajdę. No ale, no słucham, jakie ale? Co masz? Jaką masz wymóweczkę?
Świetnie się bawiłam. Czy to nie jest ważniejsze od jakichś tam kilku murów?
No, niż moja świątynia, tak. Kilku murów, no to wiesz, a dobrze. Zapamiętam twoje słowa, one są już tu nagrane i tak o, świetnie się bawiłam. Czy to nie jest ważniejsze od kilku murów? To teraz sobie wyobraź tak. Ty sobie odchodzisz od komputera, ja robię masę TNT i podkładam pod wszystkimi twoimi budynkami.
Nie zrobisz mi tego.
I robię kładkę koło twojego łóżka.
Nie zrobisz mi tego.
A jedna, ale nie, ale ważne, że ja się będę dobrze bawił, no czyż nie?
W lewo, o, to nie to. To to?
Tak, to to.
Już zbudowałaś nową? Super. Tylko w środku pewnie taki nowoczesny, dziurawy dywan będzie.
Oj tam, oj tam posprzątasz.
Ja moją świątynię, którą ty zniszczyłaś. No przepraszam bardzo. Tam powinnaś mi... Okej. Halo. Na shifcie. Na shifcie. Na shift. Widzisz, fajnie.
Zobaczmy, co tam jest. Pójdę tylko po łopatę. Tutaj do skrzyni.
Do dziura, przepraszam, no.
No ale tam może coś większego, może następny jakiś tam sekretny pokoik.
Wątpię. Weź ziemię.
Jak wykopię, to będę miała. Bo najpierw muszę zejść na dół.
Skacz.
Nie, lepiej nie.
Wcześniej to chętna. Cia, cia, cia. Idziemy oglądać szkody, które narobiła Umbra w świątyni Retra.
Wow! Oj, nie wzięłam tych świecidełek.
A, w miarę widać.
Pochodni.
No nieładne. Nieładnie, nieładnie.
Ale za to żelazo mamy.
Okej, wychodź już.
Warto było.
Warto, oczywiście, no taki bum bum.
<laughs> I teraz do góry.
Trzymaj, prawy. A nie marnujesz mi kliknięcia. Ta myszka to wersja demo, ona ma limit kliknięć, przepraszam bardzo, no.
No jasne, przepraszam.
Jest. Moja biedna świątynka. Oj, już wychodź, już zostaw ją w spokoju, dobrze?
Oj, może jakieś inne sekretne pomieszczenie tam bym znalazła. A ty mnie
Tak, kibel. A ty mnie co? Wiesz co?
od razu wypędzasz.
Ja się cieszę, że ty chcesz sprawdzić, co by było, jakbym tu wsadziła dynamit i ciekawe jak będzie, jak to wybuchnie, wiesz, no to tak mi przypomina, wiesz, takiego dzieciaka, który bawi się petardami. Ciekawe, co by było, jakbym tu wrzucił petardę.
Oj, nie przesadzaj. Nie ryzykuję tu swoim życiem, tylko mojej postaci w grze.
No dobrze. Taki role playing, tak? To nie ty, to twoja postać, odgrywasz rolę.
Tak.
Okej. Jajeczka. Całe?
<laughs> Po to je tu zostawiłam, prawda?
No tak. Patrz, tu zostawiłaś jaja, a tam taka odważna byłaś, że skoczyłaś. Dobry suchar, nie? Dobry suchar. Bardzo suchar. No dobrze, pamiętasz, że tam ma być zamek mój Retra?
Tak, pamiętam.
Króla Retra?
I póki jesteśmy w tej okolicy, jeszcze poproszę was o jedną radę.
No właśnie. Właśnie.
Bo mam dwa problemy. W zasadzie to jeden, ale w dwóch miejscach.
Tak?
Tak, nie pamiętasz retro?
Nie.
To zaraz sobie przypomnisz.
Ciam, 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 ham, ham.
Zgłodniałam przez te wybuchy.
Chrup, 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 ciam, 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 ciam.
No, prawie dobrze. Prawie syty masz brzuszek. No dobrze, jakie problemy masz? Już lepiej zacznij mówić, bo znając ciebie to tam dojdziemy, coś wybuchnie, a ja pójdę się, a dziura, skoczę, zobaczę co się stanie.
Już za chwilę zobaczysz.
Znając ciebie tak będzie, więc może od razu mów, w czym jest problem.
W tej czarnej dziurze.
A jakiej? <laughs> A jakiej?
Tej wielkiej.
No dobrze, ja żartuję. Ja wiem, o co chodzi, ale Umbra chce wam to pokazać. Wiesz, gdzie to jest?
Wiem, tu przed nami.
Tutaj?
Tak.
No to już zaczynaj.
No więc mam taki problem, że mam w dwóch miejscach taką, no dziurę po prostu wielką, o taką, o.
Uważaj, nie spadnij.
Nie spadnę.
Na shifcie możesz podejść, pokazać, co się dzieje na dole.
Nie mogę, bo zacznę się trząść.
Aha, no.
Off.
Oh fuck. Tycznie.
Ja tego nie powiedziałam.
Ja też nie.
Widzicie?
A. Ale ładnie, jak to zrobiłaś?
To jakiś zepsuty <laughs> kawałek mapy czy coś.
Matrix się zbugował.
I wiecie może jak to naprawić, czy w ogóle da się naprawić.
Co z tym zrobić? Ja słyszałem, że nic.
I tak ma to zostać po prostu.
No podobno tak. Mnie zastanawia, co u innych, no bo kurczę, jak ktoś robi na przykład jakąś wielką serię i nagle ma dziurę taką, trochę nieciekawie, co? I jak z tym walczyć, co z tym zrobić?
Oczywiście, że nieciekawie.
Zobacz, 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 popatrz w prawo na sam dół, trzymaj shift, trzymasz shift?
Słucham?
No to nie musisz, dobra, to control i tam, o, widzisz? Cyk, no, dawaj.
Tak, tory.
No, control. To jest zoom.
No właśnie tu nie działa pewnie.
Control.
A, sorry.
Nie wierzę. I skrzynia chyba, jak dobrze widzę.
Dobrze widzisz, retro.
A widzisz, no po to są te dziury. No chyba nie będziesz tam kopać, daj spokój.
A dlaczego nie?
Ale ty zaraz tam spadniesz i coś się stanie.
Ale będziemy mieć skarb.
Ale ja czuję, że to się źle skończy.
A.
Jak każda twoja wyprawa, przepraszam bardzo.
Retro. Ty zawsze masz takie czarne myśli, a do odważnych świat należy.
No właśnie. Dobrze powiedziane, ale jeszcze dwa odcinki...
A ty zawsze, co by było gdyby?
A jeszcze dwa odcinki temu coś tam budowałaś, ten swój hotel, a teraz co? Wywalasz świątynię w powietrze, kolorujesz owieczki, idziesz po jakieś skrzyneczki.
Nie wywalam się, ale nie tylko pracą człowiek żyje. Rozrywki też trzeba trochę mieć, prawda? To taki stary sknera jesteś, co?
O dobre. <laughs> Stary sknera, dobre, 1-0, no. Stary sknera. Stary śmierdzący dziad z ciebie, piernik, kurde. No pojechałaś mi.
Jest skrzynia. Wow.
Wio, diament.
Diament.
Czerwony proszek.
Czerwony proszek. Nasiona arbuza.
Nasiona arbuza.
Dobra.
Weźmiemy skrzynię.
Ale tu wyżej pięterko był... Nie, co ty masz z tymi skrzyniami? To jest jakiś kolekcjoner skrzyń?
Uuu, spadła.
Uuu, nie, nawet nie patrz tam, ja znam cię dobrze, nie idź tam. I dawaj teraz tu do góry i tam tymi torami może coś pójdziemy, znajdziemy.
Tak, bo czasami...
Tak. Stary sknero. <laughs> Nie wierzę. Pierwszy twój wjazd na mnie, no. Jeszcze publicznie. Jeszcze nie. Za wcześnie. Ciach, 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 ciach. No ja bym tam... Nie, tu nic nie będzie. I dawaj do góry.
Skąd wiesz, Retro? Zawsze jest więcej niż jedna skrzynia w tych.
Tak, ale ona poszła z tymi teksturami, myślę, wiesz?
A może nie?
A może tak, ty stary sknero. Dobre, co? Właśnie, dawno nie śpiewałaś. Zaśpiewaj coś o starym sknerze.
Retro, proszę cię.
Retro, retro. Stary sknero. No ja nie wierzę, że mi tak wrzuci. Ej, nie, już tu spokojnie, zobacz, tu już uważaj.
Jestem spokojna.
Aha. Na pewno?
Ja lubię po prostu zwiedzać podziemia.
O!
Złoto!
Złotko!
Warto było, co?
Nie. Zaraz zginiesz i stracisz to wszystko. I jeszcze na mnie to zrzucisz, co gorsza. Powiesz, retro, stary sknerusie, ty Gandalfie, ty.
Tam, tam.
Nie Gandalfie, tylko
Wow, wow, wow. Gdzie on jest?
O, mówi... BUM! BUM! Mówiłem! Mówiłem! I co teraz? Patrzcie teraz na nią. Nie widzicie jej, ale... Cała. No i co? I co teraz?
Zaplątałam się w pajączynę! A pajęczyny mogą być wszędzie, wiesz?
No! Proszę bardzo.
I to jest raczej wynikiem tego, że zginęłam w tej dziurze.
I co teraz?
I myślę, że...
Mówię ci, daj spokój z takimi rzeczami, unikaj takich miejsc, bo zobacz, co się dzieje. A ja przed chwilą miałem taki, wiesz, taki mini... Zobacz.
Zobacz, popsułam wszystko tym wybuchem.
Ojeny.
Ale w końcu jak wybuchać, to porządnie, nie? Jak się bawić, to...
Ojeny. Ty masz szczęście, że ja mam save'a dzisiejszego. Masz szczęście, że ja mam save'a.
Zobacz, jaka ładna okolica.
Skopiowałem.
Ups.
Ale ej, no kurczę, no tak nie może być.
<laughs> No ja wiem, Retro. Mam nadzieję, że jak Minecrafta zamkniemy i otworzymy od nowa.
Nie, już tak zostanie. Ty jak zamkniesz Minecrafta, teraz zrobi się save. Boom, koniec. To już jest koniec. Ty niepotrzebnie chodziłaś w tamtym miejscu, najwidoczniej naruszyłaś jakąś strukturę, no i te bugi no rozpowszechniły się i teraz masz...
To ty mnie namawiałeś do tego, żebym wzięła tą skrzynię.
Nieprawda. Nieprawda. Ja ci ją tylko pokazałem, mówiłem, że już wychodziła. No na szczęście jest save, więc nic się nie stało, ale powiedzcie nam, o co chodzi, jak to ominąć, jak to omijać. No nie jest ciekawie, wiesz?
No nie jest.
Kurczę, no tak zakończyłaś odcinek. Taki fajny był i nagle...
Aż mi się smutno zrobiło.
Ale mi nie, a wiesz czemu? Bo jak save'a wgramy, to moja świątynia jeszcze będzie cała.
A przy okazji będziemy mieli odcinek, w którym wszystko wybuchło, tak?
No tak. Czyli coś wybuchło, ale tak naprawdę istnieje. Cofniemy się w czasie.
Szczęście w nieszczęściu.
Dobrze, może być.
Dziękujemy Wam bardzo za uwagę i dobranoc.
No kurczę, no smutny trochę. Smutny koniec. Dobranoc, bardzo dziękujemy za uwagę. A my idziemy, no kurczę, save'a szybko wgrać, no bo co się stało? Jak z tym walczyć nam powiedzcie. Żegnamy się z wami. Dziękujemy za uwagę. Pa, pa.
Dziękujemy.
Kliknij wstań z łóżka, bo coś spadło się jakoś z łóżka, mi się wydaje.
Pa, pa. Spadłam.
No zobacz, kliknij wstań. Jeszcze lepiej. Dobra, żegnamy się z wami.
Wow, przepraszam za to dzisiejsze psucie.
Umbra namieszała. Pa, pa. Cześć.
Witajcie ponownie. Nieźle w dzisiejszym odcinku napsułam, ale na szczęście po tym jak wyłączyliśmy grę i włączyliśmy ją z powrotem, wszystko wróciło do normy, także się nie martwcie.
O, śpijcie spokojnie, tak? My też naprawdę, to był trochę, no to był taki mini szok, prawda?
Są owieczki.
Wszystko jest okej. Najwidoczniej to był jakiś chwilowy bug, ale widzicie, jakie niebezpieczne są te czarne dziury.
Tak.
A, na szczęście wszystko działa, przed chwilą sprawdziliśmy. To jest ten sam save, na którym przed chwilką nagraliśmy odcinek. Wszystko jest cacy. Także jest okej. Co tam nam to mówi? Unikajcie czarnych dziur i róbcie backupy swoich save'ów.
Oczywiście.
My się z wami żegnamy. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Boom! Pa!
Bum.